Cześć, Piotrek Ciara wita wszystkich w to upalne środowe popołudnie. Znajdujemy się w Alei Zasłużonych Powązek Wojskowych w Warszawie przy grobie wielkiego bohatera generała Waltera Świerczewskiego. Karol Świerczewski był uczestnikiem I wojny światowej, Wielkiej Socjalistycznej Rewolucji Październikowej, wojny domowej w Hiszpanii, gdzie walczył przeciwko armii generała Franco. Uczestniczył oczywiście podczas II wojny światowej w walkach z Niemcami i został śmiertelnie postrzelony trzykrotnie podczas potyczki z faszystami z ukraińskiej powstańczej armii UPA, gdzie zginął, w wyniku czego poniósł śmierć 28 marca 1947 roku. Postanowiłem tutaj przybyć, aby trochę uporządkować grób, jego upamiętnić, zapalić znicze w cześć jego pamięci.